Siemanko retromaniacy, po wielu perturbacjach, dłuższym okresie, ale w końcu się udało.
Siemano.
Mamy swój lokal. Właśnie przed nim stoimy, powoli będziemy zaczynać aranżację i tak dalej. A znajdujemy się przy ulicy Fabrycznej 8 w Białymstoku. Zapraszamy do środka. Jak widzicie, mamy nowy lokal, ponad 90 metrów kwadratowych powierzchni, którą zaadaptujemy w ten sposób, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Jak widzicie, ściany piękne, białe, dwie duże witryny. Na pewno będzie nas widać z ulicy, nie przegapicie na pewno naszego muzeum. I tam ogólnie, o tam za Marcinem, jest Galeria Jurowiecka, więc jak widzicie centrum praktycznie miasta. Postępy prac, jak widzicie, widać. Tam się pierze sofa, tam jakiś sprzęt już podrożony, kubiki, ławki. Coś tam już delikatnie zaczynamy zwozić, zaczyna się dziać. To dobrze, ale jeszcze trochę przed nami. Kolejny update, troszeczkę mebli już poskręcanych. Nabiera jakichś tam kształtów.
The next day.
Więc zobaczmy, co się zmieniło. Biureczka, wystawka. Troszkę żeśmy dzisiaj z Matiem tutaj dali po robocie. Tu część gablotki, dwie takie fajne gablotki nam wpadły, szklane. Porozstawialiśmy troszeczkę już, jak widać, jakieś sprzęty zaczynają się pokazywać przy stanowiskach. Tu jakieś konsole, coś tam powystawiałem. Jakoś tam w miarę się zapełnia. A w ogóle fajna sprawa. Dzięki CD Projekt Red. Piękne dwie statuetki Wiedźmina i właśnie z Cyberpunka Samuraja. Także no, dzieci biegają, dzieci już się cieszą. Jakieś gablotki już sobie troszeczkę zapełniane. Tak to wygląda. Coś tam jeszcze wiadomo, że dojdzie, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tego, ale na dzień dzisiejszy wygląda to tak.
Trochę rzeczy się znowu zwiozło, ale fajnie, bo już się zapełniają półki, więc coraz bliżej do otwarcia. Tam jakieś delikatne poprawki, jakieś podmalowanie czy coś. Tu jeszcze też półki powypełniać i będzie prawie że wszystko. Fajna zajawka też. Przyjechały dzisiaj monitory z Jamy. 4 sztuki, fajnie. Red Eagle. Więc dzięki wielkiej Jama za wsparcie. Dzisiaj z Marcinem po raz pierwszy w koszulkach oficjalnie muzealnych. Przedpremierowo, przed otwarciem muzeum prowadzimy projekt o nazwie Integracja poprzez powrót do klasyków.
W ramach cyklu Białystok Wspiera i Integruje, który był prowadzony w ramach akcji UNICEF.
Także kto był, ten był. Hej! Update sytuacyjny. My jesteśmy właśnie w muzeum. Staramy się przygotować wszystko do otwarcia. Teraz dajemy Wam kolejny challenge. Skoro jest nas 1000 na Facebooku, to może 1000 na YouTubie. Marcin, powiesz coś?
Dzień dobry.
<laughs> Tak to wygląda. Generacjami konsole ułożone. Każdą generację kończy gra na każdą konsolę, jakby nośnik. Takie fajna, moim zdaniem, zajaweczka. Też pokazać, że te konsole strasznie topniały. Czym nowsze, czym no. Na dole laptopy od najstarszego do najnowszego. Tam akurat dwa kompy jeszcze, ale pewnie przyjdą jeszcze jakieś laptopy. Tam chyba ja jeszcze Sony Vaio mam. Tak samo gry na każdą konsolę. VR i ten stary VR, Pegasusy i dalej gry. Siemanko. No i jak to w życiu bywa, zmiany też następują i u nas. Niestety pożegnaliśmy Mateusza, który z przyczyn osobistych odszedł z fundacji, z Retromaniaków. Pozdrawiamy Cię, Mateusz. Ale za to doszło kilka nowych osób, kilka nowych wolontariuszy. Między innymi są to
Mario!
<laughs> nasz Mario, czyli Daniel i Dawid, który teraz też montuje filmy, bo większość filmików, które ostatnimi czasy oglądacie, to właśnie jego zasługa. Także jak widzicie, Jego dzieło, dokładnie.
Jego dzieło.
Także jak widzicie, rozwijamy się. Ktoś odchodzi, ktoś przychodzi, jak to w życiu bywa.
Cykl życia.
Tak, naturalny cykl życia. Także, ale też chłopaki dużo ciekawych pomysłów mają, więc myślę, że jeszcze się nieraz gdzieś tam z nimi przetniecie i na filmach, i w życiu w muzeum.
Duże wąsy to dużo pomysłów. To na pewno.
Coś w tym jest.
To już dziś wielkie otwarcie naszego muzeum. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie. Gdzie?
Do Muzeum Gier i Technologii na Fabryczną 8 w Białymstoku, gdzie zobaczycie mnóstwo różnych sprzętów.
Dokładnie, sentymentalna podróż po konsolach i komputerach od lat 70. aż do współczesności.
Serdecznie chcieliśmy Wam podziękować za tak fantastyczne.
Tak, tak liczne przybycie. Jest Was bardzo dużo. Mamy nadzieję, że będziecie nas regularnie odwiedzać. No więc co tu dużo mówić. Zapraszamy do Muzeum Gier i Technologii na Fabryczną 8 w Białymstoku. Cześć!
Siemanko, hej! Siemanko, retromaniacy. Jesteśmy tydzień po otwarciu. Wy to oglądacie pewnie jakiś miesiąc po otwarciu. Natomiast my na tą chwilę jesteśmy tydzień po otwarciu. Jak widzicie, udało nam się to wszystko, co założyliśmy. Droga była długa, wyboista, ale mówiliśmy Wam, że warto czekać, bo zaciekawimy Was tym, co mamy i myślę, że ilość osób, które było na otwarcie, to potwierdziła. Dzięki za masę ciepłych słów, za to, tak, za odwiedziny.
Za odwiedziny przede wszystkim.
Dużo fajnych takiego feedbacku dostaliśmy od Was przez to.
Spotkania z ludźmi tutaj bezpośrednio, jak otworzyliśmy muzeum, pokazały, że takie miejsce jest na mapie potrzebne.
Potrzebne. Dokładnie.
Pokazało, że w czeluściach szaf, strychów i piwnic znajduje się mnóstwo sprzętu, który częściowo już pozyskujemy bądź pozyskamy i staramy się go uruchomić.
Oj, mnóstwo.
Przykładem jest nasze Atari XE Game System, tak? Dostaliśmy je na otwarcie, dzisiaj już stoi na ekspozycji, można na nim grać.
Tak, tydzień później Marcin już je ładnie umył, sprawdził, wyczyścił. Dzisiaj już mogliście na nim grać. Ale to nie tylko to dostaliśmy jakby po otwarciu, dostaliśmy kilka innych rzeczy. One będą też sukcesywnie po kolei jakby wdrażane dla Was, żebyście mogli też na nich pograć.
Bądź zobaczyć, bo niektóre niestety z racji wieku w pierwszej kolejności trafią na ekspozycję stałą.
Tak. Ale to tak jak mówiliśmy, że część, jeżeli macie coś w domu, co Wam zalega, chcecie to wyrzucić, nie wyrzucajcie tego, bo być może albo my to naprawimy, uruchomimy i to będzie jeszcze grało i cieszyło nie jedną osobę, a jak nie, to może po prostu posłuży jako dawca części, bądź właśnie pójdzie na ekspozycję, tak? Więc jakby nie ma tutaj rzeczy zbędnych. Wszystko może się przydać.
I zachęcamy Was, jeżeli macie coś, a chcecie to wyrzucić albo nie wiecie, co z tym zrobić, to zachęcamy, żebyście przynosili to właśnie do nas. Być może damy temu drugie życie.
A drogę na PSZOK znamy, więc jeżeli do niczego się nie będzie nadawało, damy radę.
To sami odniesiemy w razie czego, także też robotę za Was wykonamy.
<laughs>
Także no, mamy nadzieję, że ten film się Wam podobał. To jak to wyglądało na przestrzeni prawie, no ile minęło?
3 miesiące.
Nie no, więcej, no bo tak jakby tak, ale odkąd zaczynaliśmy w ogóle to wszystko jakby gdzieś tam wdrażać, nawet może i lepiej ogólnie, więc długa była to droga, wyboista, ale się udało, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, tak jak Marcin mówił, ludzie potwierdzili to, że takie miejsce było potrzebne i to nas bardzo cieszy i na pewno nie raz jeszcze się zobaczymy z jakimiś ciekawymi pomysłami.
Ja mówię tylko o samym otwieraniu muzeum, tak? To pół roku.
Jeszcze raz dzięki, zapraszamy, trzymajcie się, cześć.
Zapraszamy.